Z latarką w ręku, z sercem na dłoni odkrywam świat, gdzie czas się zatrzymał. Każdy dzień nową historię odsłania. Urbex to życie, które mnie przyciąga.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że razem z kumplem zwiedzimy sobie opuszczony, co to było? Gorzelnia.
No, gorzelnia, no.
Także zapraszamy do oglądania.
No.
Tędy nie wbijemy.
No, możemy.
Dlatego mówiłem, żeby tę latarkę wziąć, bo ta piwnica do ogarnięcia, nie?
Aha, właśnie. No ja do kieszeni już schowałem sobie.
Kurde, tutaj już na dzień dobry taka akcja.
No.
<laughs> Myślałem, że to gdzieś dalej będzie zakitrane.
Ale to piec, tak? Wyciąg, o, do gastronomii się przydał.
O. To ty, już to wygląda jak gęba kosmity.
Człowiek. No, <laughs> no, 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 bez kitu.
Jak maska gazowa taka wielka.
Ale zobacz, jak oni to musieli ten. Wszystko ciekawe, na jakiej zasadzie to kurde to było. O, tutaj browarka sobie ktoś pił.
Leżał może tam.
<laughs> Ja leżał. Nockę sobie walnął.
Ja pierdzielę, to ale jaki rzut, ty ledwo tylko się weszło przez drzwi.
Łopaty nie wziąłem, ale jest łopata w razie co, tak żeby szukać tego pociągu, no.
Jest łopata.
Dobra miejscowa.
O, tam też już widzę, jest fajnie u góry.
O, fajnie zapala się. <laughs> No, jest dobry. Teren jest dobry. Chyba...
Ja to nie zwróciłem uwagi na ten dach.
Ale moja stara.
Dobrze, żeby to nowe schody, a nie drewniane.
Może jeszcze by to poszło, bo silnik jest.
Może?
No jest.
Jo, silnik jest. Nie, no fajnie. Nie, lampa fajna, klimatyczna. Fajny temat. Tutaj co mamy? Ło, kurcze.
No.
No panie.
No.
Monstrum. O, tam widać napis biuro. Ale mieszkanka chyba były. Ale jakie filary w ogóle fajne.
No.
Ładne zdobienia u góry.
A co to miało być?
Zobaczcie to. Cały sprzęcior. Ale czad.
No.
Aha. Fajnie to wygląda.
Tutaj też chyba coś było, ale...
Może to ziarno z góry, nie?
A, no, no, no.
Być może tak być.
Tutaj też mamy jeszcze jakiś zakamarek mały. Zajrzyjmy sobie tutaj. O kurde, nie taki mały. Ale tu jest kozacki ten. Kozacki temat, tylko do góry się kurczę nie wejdzie. Tutaj jakieś jeszcze zegary. I zawory. Chodź zobacz tutaj. Tylko tutaj do góry się nie wejdzie, bo schody są wyrąbane. Tu jaki jest.
Kurde, jakiś pocisk?
No, <laughs> to jest pocisk.
No.
To jest pocisk. Pocisk to jest tu kurde ten temat.
Czyli tutaj te ziarno leżało jakby, bo tu się to jest tak lej, nie?
Aha. Dokładnie. Dokładnie. Tam widać przez okno.
Mhm.
Fajne ten.
O kurde.
Fajne okienka. Oj, tam uważaj.
O, nie, tutaj to jest niestabilny temat.
Fajne okienko. Tutaj jeszcze takie małe.
Chyba nie wchodzimy, to?
Nie, takie małe otwierane, cyk.
Nie.
W ogóle klimat. Klimacik z tym okienkiem.
O, <laughs> nie, to jest dosyć wielkie.
Nie?
Dosyć wielkie to
Kurde. Także obiekt trzeba przyznać, że jest fajny. Takie tutaj małe drzwi, niewinne, taki ten, nie?
O, o.
Tak to wygląda. Zawsze mnie zastanawiało, wiesz co? To jest w którejś gorzelni takie coś. O, a tutaj widziałeś? <laughs> Jeszcze lepiej.
No.
To mnie zastanawiało.
No.
Ta budka.
No to kurwa, nie wiem, do pilnowania?
To już w którejś gorzelni się z takim czymś spotykam.
Może to na zewnątrz stało i to później, ale nie, no na zewnątrz to nie bardzo, nie? Chyba wewnątrz. Cholera wie, co dlaczego to było.
Nie mam pojęcia, co to może być. Dobra, idziemy teraz to zobaczyć.
I do środka można nawet się schować.
A tutaj zapach czuć taki.
O, pies, nie, mebelek, śliczny.
Proszę. Piec, ja. Lodówka. Zrobiony z lodówki, szafki. Mała szafeczka. Czaisz to?
No, dobre.
Zobacz. Z lodówki.
Dobre.
Jest patent?
Dobre.
Barek se ktoś zrobił.
No, no.
Z lodóweczki. Tam szafeczka. No kurde, elegancko.
No, zobacz no, no, coś tutaj musiało być, no.
Tu też jakiś patent z tą bańką na coś. Coś tu było. Chciałbym wiedzieć co.
No, albo może jakiś schoweczek i na odwrót było, <laughs> nie?
Aha. O, jakie te kurde te pajęczyny. Tutaj ten kurz.
No, no, to już kupę czasu musiało tutaj.
Mhm. I tutaj mamy piecyk konkretny.
No, to zamrażarki sobie zrobili.
Ale tutaj kurde ten.
Ślady jakichś zwierząt, nie?
Tak, no.
Coś tu buszuje. No spoko. Naprawdę spoko. Jeszcze piwnice ponoć są ciekawe, zobaczymy. Na razie to pochodzimy tu. A tutaj pomieszczenia z napisem biuro, ale
No, piec.
zaadoptowane pewnie było na mieszkania, tak jak w większości gorzelni. O, a tutaj już grzyb.
No, tu już jest.
No dobra, idziemy dalej. Firanki ładne, zasłonki.
Drzwi łamane.
Łamane drzwi. No. Bomba.
Co to mieli Centra. Akumulator jakoś podłączony, nie?
No, baterie jakieś.
Taki akumulator. Dwa.
Zlewik. Dobra. Teraz tam?
A na dół czy drugie?
A gdzie ma jechać w bok? <laughs> O.
No. Tylko konkretnie.
Ja.
Główny włącznik albo nie?
Ale ile tych przełączników?
No.
Pierdolnik straszny.
Może coś nowszego.
Urządzenia elektroniczne. No.
Enea tu już się wkradł.
Nie dotykać grozi śmiercią. Idziemy na dół. To chyba te piwnice wspominane. Aż wyprostuję. O. Duże. O kurczę, fajnie. Fajnie, fajnie. Jakieś pozostałości.
Klimatyzowane pomieszczenie.
Ja. Taka piwnica. Po kimś paputy zostały.
Spadło.
Także obiekt fajny. Konkretny. Co tam jest?
Nic w sumie. Tylko małe pomieszczonko.
Mała izba. Dobra, piwnica zabadana. Idziemy na górę. Zobaczyć, co się dzieje. Tutaj
O, tu ten lejek jest, czyli tutaj ktoś musiał. To chodziło.
taki filarek sobie fajny też.
Czyli tu musiał być słychać, nie?
Mhm. Jo.
Znaczy, widać, że tu tam.
No i dobra. Weszliśmy na piętro. Fajnie z góry widać. Zobaczymy sobie tutaj, co jest. O, mieszkanka to były.
Tak, no.
To były mieszkanka. Czyli tak jak w większości gorzelni. Że jest właśnie gorzelnia i mieszkania. Parkiet wywaliło od wilgoci. To chyba był kalendarz 2.17. No i kuchnia zapewne. Ładna lampa została. I krzyż. Że spoko. O, tutaj nie byłem. Tu łazienka. Tutaj też nieźle wywaliło podłogę. W sumie to wszędzie. Że nie ma co latać tutaj po tym. Widzę. Bo może to się źle skończyć. Ale fajnie, duże mieszkanie. Ile tu raz, dwa, trzy, cztery pokoje. Łazienka i kuchnia.
Ale nie wilgoci, nie?
No, strasznie. Dobra, lecimy dalej. I tutaj mamy ostatnie piętro. Już na poddaszu można powiedzieć. Taki zlewik, małe pomieszczenie. Okienka. Nie wiem, czy chcę potem chodzić tutaj. Patrząc na stan tamtych tych, to chociaż Dosyć stabilna podłoga. Tutaj piec duży. Z wielkim paleniskiem. Ale obiekt petarda. Jeszcze zajrzyjmy tutaj. Tu ktoś pończochy suszy. Tam ktoś pończochy suszy.
A jeszcze wyżej jest? A jeszcze tam jest jakieś.
Że tak to się przedstawia. Obiekcik konkret. Co tu mamy? Tutaj już też nic ciekawego nie ma. Także wszystko co ciekawe już pokazane. A więc co? Obiekcik zwiedzony. Tak się prezentuje. Z pięknym kominem. Tutaj w ogóle te zdobienia tych kamyszków to musieli się też kurde narobić. Patrzcie, jaki ogień. Konkretnie. Także wiadomo, jak się materiał podobał, łapka i do następnego. Nara.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kozak na urbexie.